Cześć Wam! Dzisiaj nagrywam pierwszy odcinek z nowej serii. I ta seria jest z Skyblocka. Jej! Oczywiście IP do tego serwerka macie w opisie. Tak, jej, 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 jej. I tak, no to zaczynajmy <laughs> grać. O Jezus. To jest moja wyspa. Niestety teraz jest deszcz. O, o! <laughs> O, będzie ten event. Event dołącz. Dobra, <laughs> może ten odcinek będzie z eventu. Dobra, jak się zacznie ten event, to do Was wrócę. Okej, już event się zaczyna za sekundę. Ała, lagowało mnie. A, ten event jest z labiryntu. Super, naprawdę. Jeszcze te lagi trochę. Aha, po co ja poszłam na ten labirynt? Do 6 tego mam LPS-ów. Naprawdę zbyt niefajnie. Jeszcze nagrywam, to dlatego. Nie mam zbyt super kompa. Stali. Coś tu było. Jezus, może zrobię event opuść. Dobra, nie no, zrobię cięcie, bo naprawdę. Okej, opuściłam niestety i to niestety ten event, bo no. Ach, no, bo musiałam. I to o, tak, coś... Jakieś... Ach. Ja słyszę, że tutaj jakieś potworki są. Niestety musiałam zrobić cięcie, bo tamten event był taki. Na kurczaku, na kurczaku. I jeszcze na tym. <laughs> Dobra, nie wiem. Kurczak. O, kurczaka mam. Sobie przypalę. Bo często głodna jestem tutaj. Bo to jedzenie tak spada szybko. Czy to chyba jakiś... Okej. No właśnie, mój komputer nie jest zbyt taki, że ten, no, że, no mi laguje właściwie jak, no tak nagrywam, tak gdzie, no, jest, ach. No niestety, ale no, Jak ja się przestraszyłam. Jak kupię nowy komputer, to właśnie będzie lepiej to. A następnym komputerem będzie chyba komputer, nie laptop, więc będzie na 100% lepszy. No i tak. Dobra, mam węgiel. Trochę. Dobra, zrobię z tego. Tylko mi to jest potrzebne. Sobie przerobię i okej. No i tak. Jeszcze coś sprzedamy z tej skrzynki. Muszę tu oświetlić u góry, fajnie. U góry, u góry. Najpierw chciałam powiedzieć u góry, a potem powiedziałam. Chciałam powiedzieć, ale nie dokończyłam, więc ten event został zakończony. Gratulation, nie? Nie, gratulujemy zwycięzcom. Dobra, nie no. Nie wiem, co byśmy mogli teraz robić. Bo nie miałam pomysłu, że zrobię w ogóle taką serię, ale no, mi się zachciało zrobić. Myślałam, że będę na tym serwerze po prostu sobie grała. A tam jest creeper. Myślę, że go zabiję. Zeskoczę do niego, będzie takie surprise. U niego. Z oczami. Z oczami. O Jezus, co to było? Mam jedzenia. Będę musiała tak. Nie chcę zginąć. Już do mnie będzie szedł. I wybuchnie przy mnie. Będziesz wybuchał. Taki kup to poli. Wow! Mam proszek z jego. I jakaś muszka mi lata z tyłu komputera. Nie wiem teraz, gdzie ona jest. Na pewno mnie ugryzie. O, zrobimy sobie bałwana, bo mam śnieżki pumpkina. Pumpkina, nie no, pumpkina. A ja się nie boję potworków w Minecrafcie, bo są takie dziwaczki. <laughs> Nie no. Będę miała generator śnieżek.
Hello. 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 W ogóle ja dwa razy, no, łapkami. No. Klepałam, jakby tak powiedzieć. Myszka. Kurde, a co to było? A, już wiem, bo poszłam za linię w Minecrafcie. No i łapkami. I hello, no. Fajne masz rączki. Jakąś komendą może fajną. <laughs> Jezus. <laughs> Patrzy się na mnie. Nie wiem, czemu mnie to śmieszy, ale mnie śmieszy. Jedzonko, jedzonko. Dobra, idziemy sprzedać te rzeczy. Dobra. Na spawnie to jest. Tutaj jest sklep i skup. Sklep i no, że można sprzedawać rzeczy. Tak, pójdziemy. Ja z dołu biorę. Okej, tak. Jak dużo mam tej kasy. <laughs> I jeszcze to. Ała. Za tak. Spoko. Jeszcze więcej kasy. Dobra, idziemy na wyspę moją. I sniemy te drzewka. I hello to me, bałwanku. Jeszcze na mob arenę pójdziemy jak... No, właściwie nudno tak. Dobra, ja to zostawię i po odcinku to zrobię. Teraz pójdziemy na mob arenę. Dobra, ja będę na... Dobra, nie. Pokażę wam, gdzie to jest. To jest parkour i tutaj jest mob areny. Pójdziemy sobie na jaskinia. Jak ktoś wbije, to wrócę. Okej, już ktoś jest i wybiera sobie klasy. Hej. Wybierz jakąś klasę, ja wybiorę... O, tą chciałam. Dobra, jak się zacznie, to wrócę. Okej, to już się zaczęło. Tutaj się zbiera i jak jest taki koniec, to się dostaje rzeczy. Jakieś bloki, jakieś ten. I tak, no, nie dokończę z wami tej areny, bo już mam mało czasu. <laughs> Czasu. I mi się czas skończy, bo... No. No, czemu on się gapi na te moby, a ich nie bije?
Dużo tu nie przeżyję. Patrzę tak mocno na ten czas, żeby tego, bo bym nie chciała jeszcze raz nagrywać tego. Zawsze się tutaj moby zaczynają właśnie tak, jak to. Mamy 3 potki na regenerację. Tylko nie taką 2 minuty, tylko taką jedną na sekundę. Nie, nie, nie! Dobra, zaraz skończę ten szybko filmik. Dobra, ja kończę ten filmik, no to pa pa!